Dzień dobry, zapraszam Cię dzisiaj do wspólnego dziergania podstawowego kwadratu babuni. Nie jest on co prawda tylko jeden, ale w zależności od tego, jaką wielkość zrobimy i ile wyszydełkujemy takich kwadratów, możemy z nich zrobić torebki, etui do okularów, a nawet bluzeczki. Potrzebujemy do tego dowolnej włóczki, dopasowanego rozmiarem do niej szydełka oraz bardzo, zwłaszcza dla osób początkujących, przyda się nam marker, ale jest to akurat rzecz opcjonalna. A jeśli spodoba Ci się to, co robimy, bardzo serdecznie zapraszam Cię również do mojego bardzo, bardzo obszernego kursu Zrozumieć szydełko i rzeczywiście po tym kursie rozumiesz już szydełko i możesz szydełkować to wszystko, co Ci się tylko zamarzy. Link do tego kursu zostawiam Ci w opisie tego filmu. A teraz zapraszam już do wspólnego szydełkowania kwadratu babuni. Rozpoczynamy od pętelki, w którą wkładamy szydełko, zaciągamy i robimy trzy oczka łańcuszka. I te trzy oczka łańcuszka zamykamy w kółko, wbijam się tutaj w pierwsze oczko łańcuszka, które było zrobione. Przeciągam przez nie nitkę od kłębka. Mam dwie pętelki na szydełku i przez obie również nitkę od kłębka przeciągam i zrobiło mi się takie oto kółeczko. Następnie rozpoczynam pierwsze okrążenie od trzech oczek łańcuszka. I tutaj na to ostatnie oczko założę marker. I te trzy oczka łańcuszka zastąpią mi pierwszy słupek. Teraz zrobię jeszcze dwa słupki, wbijając się w środek tego naszego kółeczka, które zrobiliśmy przed chwilą, czyli tutaj w to miejsce. A słupek robię w ten sposób, że nawijam pół pętelkę na szydełko, wbijam się właśnie w ten środek, przeciągam nitkę od kłębka. Mam trzy pętelki na szydełku, przeciągam nitkę od kłębka przez dwie, zostają mi dwie pętelki na szydełku i przez dwie, tak żeby została jedna, to jest jeden słupek i jeszcze jeden tak samo, czyli pół pętelka na szydełko, wbijam się w środek, przy okazji sobie tutaj tę nitkę początkową przytrzymuję wzdłuż naszego tego kółeczka, żeby ona mi się od razu ładnie chowała. Przeciągam nitkę od kłębka, trzy pętelki na szydełku, nitkę od kłębka przez dwie i nitkę od kłębka przez dwie. To był drugi słupek. Teraz robię dwa oczka łańcuszka.
I trzy słupki. Czyli znowu pół pętelka, wbijam się w środek, trzy pętelki na szydełku, przez dwie, przez dwie, drugi słupek, przez dwie i przez dwie i trzeci słupek, przez dwie i przez dwie. I teraz zobacz, zrobiły mi się dwa takie e, wachlarzyki ze słupków. Tutaj mam te pierwsze trzy oczka łańcuszka, i dwa, które zastępują słupek, i dwa słupki, czyli razem trzy. Tutaj zrobiłam trzy słupki. Tutaj mam dwa oczka łańcuszka, które są tak jakby kantem, rogiem mojego kwadratu. Więc teraz znów zrobię dwa oczka łańcuszka, które będą kolejnym kantem i znowu trzy słupki. I tutaj mi powstanie trzeci wachlarzyk i później zrobię tutaj jeszcze czwarty, ale na razie nie, nie wyprzedzam. Róbmy to wspólnie, czyli znowu trzy słupki. Mamy dwa oczka łańcuszka jako róg i jeszcze raz trzy słupki. Znowu tu w środek. I dwa słupki, dwa oczka łańcuszka. I teraz widzisz, mamy już podstawę naszego kwadratu. To wygląda w ten sposób. Trzy słupki, trzy słupki, trzy słupki i trzy słupki i pomiędzy nimi po dwa oczka łańcuszka, które są rogami. I teraz zamkniemy to nasze pierwsze okrążenie, wbijając się w, ten, w to oczko, na którym mamy marker. Tutaj dokładnie pod dwa, pod dwie niteczki, pod całe oczko. I robię oczko zamykające, czyli przeciągam od razu przez to oczko i przez tę pętelkę, którą miałam na szydełku. Mamy zakończone pierwsze okrążenie, czas na okrążenie numer dwa. A rozpoczynamy je znowu od trzech oczek łańcuszka, które zastępują nam pierwszy słupek.
Przekładamy marker.
No i teraz będziemy pracować w ten sposób, że nad każdym słupkiem będziemy robić słupek. Nad tym te nasze trzy oczka łańcuszka stanowią tak jakby pierwszy słupek. Teraz kolejny wbijam się tutaj, bo tu jest kolejny słupek i wbijam się w to oczko poprzedzające go pod obie nitki. Mam nad drugim słupkiem drugi słupek i teraz kolejny nad tym słupkiem wbijam się pod to oczko. Teraz dochodzimy do naszego rogu i tutaj w ten róg robimy dwa słupki, przy czym nie wbijamy się w żadne oczko, a w tę przestrzeń tutaj, w tę dziurkę, która nam się pod tym łukiem z dwóch oczek łańcuszka zrobiła. Czyli hop, jeden słupek, jeszcze jeden słupek w to samo miejsce. Teraz robię dwa oczka łańcuszka, bo muszę zrobić kolejny róg. I znowu w to samo miejsce, w tę samą przestrzeń jeszcze dwa słupki. Jeden i drugi. I mamy kolejny róg gotowy. Teraz znowu nad słupkami słupki. Tu sobie przesunęłam trochę to, co przed chwilą zrobiłam, żeby odsłonić to oczko, w które się będę wbijać, tak? Bo tutaj mam słupek i w to oczko poprzedzaj-, poprzedzające, czyli tu będzie nad pierwszym słupkiem tu, nad drugim słupkiem tu, a nad trzecim słupkiem tutaj wbicie. Oczywiście też robimy słupki. I znów dojeżdżamy do rogu. W rogu robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. I znów nad słupkami słupki. W rogu dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. I znów nad słupkami słupki.
No i teraz został nam ostatni róg. Jak widzisz, kwadrat wygląda w ten sposób, więc jak najbardziej ten róg jeszcze też musimy wypełnić, więc robimy znowu dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki i nasz kwadrat. Kolejne okrążenie jest gotowe, więc możemy zrobić oczko zamykające w to oczko, w którym jest marker, pod obie niteczki, dokładnie jak marker nam pokazuje. I robimy oczko zamykające, czyli przeciągam od razu przez to oczko i przez pętelkę, która jest na szydełku. Raz, dwa. Oczko zamykające gotowe. Czas przejść do okrążenia numer trzy. A rozpoczynamy je znowu od trzech oczek łańcuszka, które zastępują nam pierwszy słupek. I znowu powtarzamy robienie słupków nad słupkami, czyli te trzy oczka łańcuszka są tak jakby tutaj nad tym słupkiem. Zauważ, że zostają nam tak jakby jeszcze dwa wsteczne słupki, które powstały poprzez zrobienie tutaj rogu, poszerzenie rogu, więc nie możemy później na sam koniec o nich zapomnieć, ale to za chwilę. Póki co e, właśnie te trzy oczka łańcuszka należą tak jakby do trzeciego słupka w tym brzegu. No więc musimy zrobić teraz w kolejne oczko słupek i w następne. Tu już wiemy, gdzie się wbijać. Zawsze w to oczko poprzedzające słupek. Mhm. Widzisz? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj już mamy nasz róg, w który robimy tak samo jak w poprzednich okrążeniach. W poprzednim okrążeniu dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki. No i tutaj już mamy tych słupków dwa, cztery, sześć, siedem i nad każdym robimy słupek, zaczynając tutaj od tego oczka.
Oj, zgubiłam. I teraz w róg znowu robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki. Siedem słupków. Róg, dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki. Siedem słupków. Róg. No i tutaj nam zostały te dwa ostatnie słupki, o których mówiłam na początku tego okrążenia, więc musimy jeszcze zrobić dwa słupki nad nimi.
I zamykamy oczkiem zamykającym w oczko z markerem całe okrążenie. I tak naprawdę cała nasza zabawa będzie polegała na powtarzaniu tego schematu i możemy robić ten kwadrat tak duży, jakiego potrzebujemy. Tutaj nic nas tak naprawdę nie ogranicza. Zaczynamy każde okrążenie od trzech oczek łańcuszka, na które przekładamy marker, później słupki nad słupkami i w rogach dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki i tak powiększamy cały czas nasz kwadrat. Prawda, że proste? A kiedy już dojedziemy do odpowiadającej nam wielkości, robimy jeszcze jedno oczko łańcuszka, wyciągamy jako dłuższą nitkę, ucinamy w tym miejscu, nitkę od kłębka wyciągamy, wyrzucamy, a tę zaciskamy. Marker już nam wtedy nie jest potrzebny, a tę nitkę chowamy po prostu w naszą robótkę. Możemy to zrobić albo szydełkiem, albo za pomocą igły dziewiarskiej. Chodzi o to, aby sprytnie ją ukryć, aby nie była widocznym, wystającym farfoclem. Wystarczy już teraz tylko taki kwadrat zblokować. Czym jest blokowanie, opowiadam w innym filmiku, do którego zostawiam Ci link w opisie tego filmu. I cóż, zapraszam Cię do kolejnych tutoriali.